Cześć, witajcie w programie Antyfanki Seleny Gomez. Kto jest antyfanką Seleny Gomez? Na pewno jest wielu, bo widziałam już filmik w jej YouTubie. No dobrze, to dzisiaj będziemy gadać o tej niewstrętnej babie. Dobra. Jak zwykle ta jej buźka niby taka umalowana itd., że występuje w Czarodziejach z Waverly Place i w programie Ochrony Księżniczek, to znaczy, że jest niby taka sławna. Ale to nieprawda. Ona tylko ma najwięcej fanów, bo niby jest najsławniejsza w całym USA. Naprawdę ja jestem fanką Demi Lovato. No tak, dlatego mam tutaj do Demi Lovato. Tak by ją kocham, że wszystko mam, płyty wszystkie jej. Ale dobrze, rozmawiamy o Selenie. Dobrze. Jak zwykle ona musi się chwalić wszystkim, co ma. W ogóle nie może się opanować z tym, z kradnięciem czyjejś piosenki czy coś. Ona bierze przykład ze wszystkich gwiazd, na przykład jak niektóre gwiazdy są na przykład takie seksowne, że niby takie zdjęcia sobie robią na goło itd., to ona też musi to zrobić z nich przykład. A kiedyś ją lubiłem, ale jak zaczęła chodzić z Bieberem, to nie wiem. Naprawdę. No tak. Przez kilkanaście dni myślałam, że jest naprawdę fajna. Nawet się kłóciłam z przyjaciółkami, żebym ja jej miała fanklub, żebym ja tylko robiła wszystko, a nie one. Ale teraz tego żałuję. Wszystkiego żałuję. Naprawdę. Przez wszystkie dni najczęściej jak były jej zdjęcia w fanklubie Twiście Brawo, to tak je darłam. Czekaj, co tutaj patrzeć? No dobrze, nie ma. Ale jak ją zauważyłam na prawie wszystkich gazetach, tak? Na piórnikach itd., to tutaj się zacięłam tutaj. I mam ten, teraz plaster. No i tutaj ten, tak. No. Jej ulubiony kolor to jak zwykle niebieski albo różowy, nie wiem. Ja tam nie mam jej fanklubu. Kiedyś na plaży w wakacje przebrała się za swoją fankę, by jej nie rozpoznawali. No i że uważali, że ta fanka ma bliźniaczkę, że też jest fanką Seleny. I ona właśnie się tak pochwaliła, o, Selena jest taka super, widzisz, że ona ma nową piosenkę? No i to mnie tak wkurzało, że nie wiem, nawet to było w telewizji, uwierzcie mi, nie kłamię.
No to na tyle. Zapraszamy na następny odcinek Antyfanki Seleny Gomez. Pa!